Tym razem coś dla fanów Paryża i lat 20. Nine Elefants. W Nine Elefants wcielimy się w córkę zaginionego profesora Weissmana. Pracował on nad wynalazkiem zwanym kamerą czasu, ale niestety ktoś go porwał. Laura przyjeżdża z Niemiec i postanawia przeprowadzić śledztwo. Ku jej zdumieniu pomoże jej w tym Eustasz, kot, który umie mówić. Wszystko wskazuje na to, że za zniknięciem profesora stoi tajemnicza grupa o symbolu 9 słoni. Gra umiejscowiona jest w Paryżu lat 20., co przez wielu uważane jest za najciekawszą epokę w historii miasta. Zwiedzimy tu większość popularnych zabytków, takich jak katedra Notre Dame czy wieża Eiffla. Nine Elefants to gra przygodowa w stylu Hidden Object. Większość lokacji nie wymaga jednak od nas szukania przedmiotów z listy, a w dużej mierze opierać się będzie na rozmowie z przechodniami. Jeśli będą coś dla nas mieli, zazwyczaj każą nam wcześniej rozwiązać zagadkę. Zagadek jest tutaj w sumie ponad 230 i około 8 minigier. Jeśli rozwiążemy je w grze, możemy później wracać do każdej z nich i ukończyć ją powtórnie. Grafika utrzymana jest w przejrzystym i ładnym stylu, jednak można było pokusić się o ciekawszą czcionkę w dialogach. Podsumowując, Nine Elefants to gra w stylu dawnych przygodówek, serwująca nam wciągającą historię i ładną grafikę. Spodoba się szczególnie fanom romantycznego Paryża, ale też miłośnikom wszelkiego rodzaju gier logicznych. Jeśli jesteście zainteresowani, Nine Elefants kupicie na Google Play i App Store za około 11 zł.